Złotego Godła programu Operator Logistyczny Roku to pierwszy jej zdobywca spośród firm reprezentujących rodzimy kapitał. To zwycięstwo zapowiadały notowania z kilku ubiegłych lat, kiedy to firma ta aż czterokrotnie zajmowała drugie i trzecie miejsce w rankingu.
Okej. Uwaga, uwaga. Laureatem Złotego Godła programu Operator Logistyczny Roku dwa tysiące czternastego została firma Maszoński Logistics. Mirosław Maszoński is entering the stage, ladies and gentlemen. Brawo, oto główny zwycięzca już na scenie.
Dobry wieczór. E, tak chwileczkę przed rozpoczęciem gali zadzwoniła do mnie moja dwunastoletnia córka i mówi: tata, ale ja z Mateuszem e, to my też się przyczyniliśmy do tej nagrody, bo ja mówię, dlaczego? Córka mówi, no bo my jesteśmy grzeczni i was z mamą nie wkurzamy i możecie pracować. E, Szanowni Państwo, drodzy organizatorzy, to dla mnie wielki zaszczyt stać przed Państwem i trzymać w ręku tę złotą statuetkę, tego złotego Oscara. Jest to już któraś z rzędu nasza statuetka, ale ta jest najważniejsza, bo ta jest złota. Yy, tak wcześniej przed yy, galą jeszcze spotkałem kolegę tutaj też z branży i mówi tak do mnie w holu hotelowym z przerywnikiem: ty słuchaj stary, powiedz mi, jak ty to <clears throat> robisz? No i słuchaj, to jest bardzo proste. Wystarczy długoletnia wizja, odważny plan działania, który należy przekraczać i przede wszystkim, co jest najważniejsze, to ludzie w firmie, którzy są w stanie w to uwierzyć, że ten plan można zrealizować. Ja z tego miejsca chciałbym podziękować dla naszych klientów, yy, którzy nam zaufali i którzy pokazali, że w tym biznesie jest też partnerstwo od wielu lat. Ale tak naprawdę jest tutaj dzisiaj ze mną moja, mój team, moi współpracownicy, najważniejsze osoby w firmie, które tą firmę reprezentują na co dzień, który, y, którzy ten plan wdrażają i tak naprawdę to jest wasza statuetka, to wy tworzycie tą firmę i wam za to bardzo, bardzo dziękuję. I chciałem powiedzieć, że mam nadzieję, że również wy Yy, możemy zadeklarować, że to jest mobilizator do tego, aby utrzymać tą jakość, jak i również yy, cały czas ją doskonalić. Dziękuję Państwu bardzo i życzę miłego wieczoru.